Cześć kochani, serdecznie witam Was dzisiaj na moim kanale Życie w Kanadzie. Nazywam się Aneta, w Kanadzie mieszkam trzydzieści sześć lat, poza Polską czterdzieści. Na dzisiejszym odcinku przede wszystkim chciałabym jak najmocniej wszystkim, jak najserdeczniej podziękować za ostatnie przemiłe, przewspaniałe komentarze na moim ostatnim video. Dzisiaj jest też ten dzień, co będą losy tutaj odbywane na moim kanale. Za chwilkę przejdziemy później do tych losów, ale na początku jeszcze chciałabym się z Wami podzielić taką moją opinią, obserwacją po wczorajszym spotkaniu prezydenta Trumpa razem z Carneyem. Tutaj chciałabym się z Wami podzielić ogólnie takie moje opinie i zaobserwowania. Także ruszamy. Jeżeli zapytacie mnie, co myślę o tym spotkaniu, powiem Wam tutaj troszeczkę takie mam zmieszane, troszeczkę uczucia, ale ogólnie tak na to popatrzeć wszystko, jak to się odbyło, było to bardzo pozytywne spotkanie między Trumpem a Carneyem. Oczywiście tutaj na początku, jak Carney spotkał się z prezydentem Trumpem, był bardzo miło przywitany przez prezydenta Trumpa.
Thank you very much, everybody. Uh, it's a great honor to have Prime Minister Mark Carney with us. As you know, just a few days ago, he won a very big election in Canada. And uh, I think I was probably the greatest thing that happened to him, but I can't take full credit. <laughs> They were, his party was losing by a lot, and uh, he ended up winning. So I really want to congratulate him. It was one of the, probably one of the greatest comebacks in the history of politics, maybe even greater than mine. <laughs> You know. But I want to just uh, congratulate you. That was a great election, actually. We were watching it with interest, and I think uh, Canada chose a very talented person, a very good person, because we spoke before the election quite a few times. And uh, it's an honor to have you at the White House and the Oval Office.
Na początku prezydent Trump pogratulował Carneyowi, a tak samo powiedział, że pochwalił go bardzo, bardzo mocno, że jest bardzo dumny z niego, że jest bardzo zadowolony, że wygrał. No i przeróżne inne takie przepiękne w ogóle słowa. Tutaj też chcę Wam powiedzieć, że nie wiem, czy pamiętacie, ale zanim jeszcze Carney wygrał właśnie te wybory, wypowiadał się nieco inaczej na temat prezydenta Trumpa i Ameryki. Tutaj było coś takiego wypowiadane się jak no nie chcemy być przyjaciółmi z Ameryką, musimy się oddzielić od Ameryki. Tutaj na spotkaniu Carney całkiem co innego, miał całkiem inne zachowanie i całkiem inaczej się zachowywał i całkiem co innego mówił.
Mark, would you like to say a few words?
Um, well, thank you, Mister President. I'm, I'm on the edge of my seat, actually, for the big um, but uh, thank you for your hospitality and, uh, and above all, for your, for your leadership.
I know.
Uh, you're a, you're a transformational president, uh, the focus on the economy with a relentless focus on the American worker, uh, securing your borders, um, providing, uh, ending the scourge of fentanyl uh, and other opioids, and, uh, and securing the world.
Carney mówi tutaj, że się zgadza z prezydentem Trumpem, że też będzie chciał właśnie, żeby na granicach było wszystko dobrze, żeby nie było fentanyl, żadnych narkotyków przewożonych, tak samo z emigracją.
And I've been elected uh, with, uh, my colleagues here, with the help of my colleagues here, I'm gonna steal some credit, credit uh, to transform Canada uh, with a similar focus on our economy, securing our borders, uh, again, on fentanyl, uh, much greater focus on defense and security, securing the Arctic and developing the Arctic.
Potwierdził tak samo, że transformację dużą Trump robi w Ameryce i on jest bardzo podobnych myśli i bardzo podobne ma cele.
Um, and, you know, the history of Canada and the U S is we're stronger when we work together, and there's many opportunities to work together.
Tu mówi, że będzie bardzo dużo szans, żeby razem współpracować i że chce razem współpracować i nie może się doczekać.
And I look forward to, you know, addressing some of those issues that we have, but also, uh, finding those areas of mutual cooperation so we can move forward.
Great. That's great. Very nice.
Great.
Thank you very much.
Yeah.
It's a very nice statement.
Mówił, że dziękuję oczywiście prezydentowi Trumpowi, że tam jest. Wypowiadał się tak samo, że no jest, chce razem wspólnie bardzo dobrze pracować z U S A i z prezydentem Trumpem i że na to oczekuje, to właśnie takie wspólną współpracę i że jest bardzo szczęśliwy, że jest. I po prostu bardzo pozytywne ogólnie przedstawił Trumpowi takie wypowiedzi. Tutaj troszeczkę właśnie tak, co mnie tak rzuciło się w oczy, właśnie jak on postępował przed, a właśnie przed zanim jeszcze wygrał, a już tutaj po wygraniu przy tym spotkaniu zachowywał się całkiem inaczej. Co troszeczkę oznacza, że no nie jest aż taki człowiek, co jest tylko przy słowim słowiu się trzyma. Oczywiście, bo na przykład z tego, co widzimy z prezydenta Trumpa, E, oczywiście wypowiadał się też tutaj, że nie lubiał, można wprost powiedzieć, nienawidział e, Trudeau poprzedniego. I tutaj też wspomniał, ale nie nazwał imienia, że tą kobietę, która współpracowała z nim, oczywiście wiemy, kto ta osoba jest. Tutaj na myśli miał finansową jego właśnie współpracownicą kobietę, która nazywała się Chrystia Freeland. Jeszcze kiedyś Wam o niej tak samo wspominałam. Osobiście powiem Wam szczerze, że ja tej osoby też bardzo nie lubiałam. Nie wiem, czy to można nazwać nienawiść, ale zachowanie miała razem oczywiście z Trudeau, moim zdaniem, nie na miejscu. No i oczywiście powiedział właśnie tu Trump, że jest bardzo zadowolony, że on wygrał. I tutaj właśnie Carney na początku powiedział do prezydenta Trumpa bardzo prosto, bardzo otwarcie, że Kanada nie jest do sprzedania.
Prime Minister, I'd like to get your response to this too, but Mister You have said that Canada
Tu reporter zapytał, czy nadal prezydent Trump myśli, że Kanada powinna zostać pięćdziesiątym pierwszym stanem.
Yeah. No, no. Well, I still believe that, but, but you know, it takes two to tango, right? Uh, but no, I do. I mean, I believe it would be a, a massive tax cut for the Canadian citizens. Uh, you get free military, you get tremendous uh, medical cares and other things. Uh, it, it, there would be a lot of uh, advantages, but it would be it would be a massive tax cut. And it's also a beautiful, you know, as a real estate developer, you know, I'm a real estate developer at heart. When you get rid of that artificially drawn line, somebody drew that line many years ago, it looked like a ruler, just a straight line right across the top of the country.
Tu prezydent Trump mówi, że fajnie by było jakby pozbyć się tej czarnej, dużej linii i żeby wszystko otworzyć, jaka piękna by była. A mówi tutaj marriage, to znaczy małżeństwo.
When you look at that beautiful formation, when it's together, I'm a very artistic person, but when I looked at that beauty, I said, that's the way it was meant to be. But, you know, it, uh, I just, I do feel it's much better for Canada. But we're not gonna be discussing that unless somebody wants to discuss it. I think that um, there are tremendous benefits to the Canadian citizens, tremendously lower taxes, free military, which honestly we give you essentially anyway, 'cause we're protecting Canada if you ever had a problem. But, uh, I think, it, you know, it's, uh, it would really be a wonderful marriage because it's, it's two places that get along very well.
Tu prezydent Trump mówi, żeby było darmowe, dobre wojsko na Kanadę. Tak samo medyczna opieka by była dobra, no i inne rzeczy.
They like each other a lot.
Well, if, if, if I may, um, as you know from real estate, there are some places that uh, are never for sale.
That's true.
Uh, we're sitting in one right now, you know, Buckingham Palace that you visited as well.
That's true.
Uh, and um, having met with uh, the owners of Canada over the course of the campaign uh, last several months, uh, it, it, it's not for sale, won't be for sale uh, ever. Uh, but the opportunity is in the partnership and, uh, and, and what we can build together. And we have done that in the past. And part of that, as the President just said, is with respect to our own security. Uh, and my government is committed for a step change in our investment in Canadian security and our partnership. And I'll say this as well, uh, that the President has uh, revitalized uh, international security, revitalized NATO, uh, and us playing our full weight uh, in NATO, and that will be part of it.
It's true. That's true. And they have, they have, well, I must say, Canada is stepping up the military, uh, participation because, uh, uh, Mark knew, you know, they were low and now they're stepping it up, and that's a very important thing. But never say never. Never say never.
Powiedział to, że wiemy oczywiście, że jeżeli chodzi o taki real estate, ten tutaj u nas w Kanadzie i w Ameryce, to pewne miejsca są nie do sprzedania. I tutaj wspomniał, że właśnie ten Biały Dom nie jest do sprzedania. No i oczywiście on mówi, że Kanada też nie jest do sprzedania. Także chciał tutaj udowodnić prezydentowi Trumpemu, że oczywiście on rozmawiał ze swoimi wszystkimi u nas w Kanadzie I że Kanada nie jest do sprzedania. Oczywiście kto się na to zgodził i jakie to rozmowy były, dokładnie nie wiemy, bo ja osobiście myślę, że właśnie Smith, która jest ten premierem Alberty, ja myślę, że ona może troszeczkę inne by miała zdanie, ale to tylko taka moja opinia jest tutaj. No i tutaj się chcę z Wami podzielić właśnie, że on e, wspomniał, że Kanada nie jest do sprzedania, co właśnie chciał udowodnić e, Trumpemu, żeby przestał e, oczywiście e, mówić, że nasza Kanada zostanie pięćdziesiątym pierwszym stanem. Tutaj oczywiście mogło to pójść w dwie różne strony. Mogło to pójść, pójść w taką stronę, że y, po prostu prezydent Trump mógł się na to obrazić i co innego y, powiedzieć, ale prezydent Trump przyznał i powiedział, oczywiście są takie miejsca, co nie są do sprzedania i mówi, ale, ale mówi, no ta linia, mówi, taka jest czarna linia narysowana, co mu się nie podoba, że to by było naprawdę coś pięknego, żeby Kanada miała w ogóle armię bardzo dobrą, że nie byśmy nie by mieli takich ceł tutaj w Kanadzie, dla Kanadyjczyków ogólnie, że to by było jak najlepsze. No i wspomniał, że oczywiście tutaj chodzi o to, że dwie osoby są potrzebne, żeby tango razem robić. Tutaj zaznaczył oczywiście, że dwie osoby, dwa kraje muszą przyznać, jeżeli cokolwiek miałoby się zmienić, że to nie byłoby tak, że prezydent Trump zabierze nam Kanadę. Także um, oczywiście powiedział mu tak, no ale na końcu, na końcu jeszcze powiedział, nigdy nie mów nigdy. E, Także chciał tutaj udowodnić, że no jeżeli naprawdę Kanada by podupadła, że on jest w stanie i by mógł pomóc i w taki sposób zagarnąć Kanadę. Także no oczywiście to takie było, powiem Wam, że Carney nie miał wiele słów do powiedzenia. Nie miał, jak zauważyliście, jak oglądaliście, jeżeli ci, co oglądali, bardzo dużo prezydent Trump tutaj mówił, troszeczkę z takiego właśnie wychodził swojego rytmu i zaczął rozmawiać też i o Chinach, i o takich innych rzeczach. Ale za wiele nie dał Carneyowi do powiedzenia. W pewnym momencie Carney chciał coś powiedzieć, to był troszeczkę tak, musiał się troszeczkę tutaj upomnieć, żeby cokolwiek wspomnieć. Ale ogólnie powiem Wam, że to spotkanie było ogólnie takie dobre, a tym bardziej jeżeli porównamy do tego spotkania z Zielińskim. E, także to spotkanie ogólnie powiem Wam, że em, mógł troszeczkę Carney wstawić się w Kanadę. I to, co chcę Wam powiedzieć, to ja e, dla tych, co wiedzą, brałam psychologię kiedyś e, na uniwersytecie i bardzo mnie interesuje w ogóle, jak e, ciało i ludzie właśnie język, język przedstawiają właśnie swoim ciałem i jak się zachowują. I tutaj chcę Wam powiedzieć, że oczywiście Z tego, co zauważyłam, to ten właśnie Trump bardzo, on oczywiście jest człowiekiem, co się bardzo pewnie czuje. Zawsze to, co nawet sam mówi, to, co sam jak się wyraża, jak siedzi, jak po prostu pokazuje, że jest królem. Tutaj właśnie Carney nawet w jednym takim momencie powiedział, że no, na początku, że no, czuje się, jakby zaraz z krzesła ma, miał spaść. E, oczywiście e, dało to nam do znaczenia, że troszeczkę był też napięty, było to też bardzo widać. E, obserwował tutaj e, z góry na dół oczywiście prezydenta Trumpa tak samo. E, no i był e, taki w stresie, ale oczywiście co tutaj ma do znaczenia? To ma znaczenie, że on w takim był poniżonym siedzeniu, tak jakby można nazwać to, jakby był, tutaj mogę nazwać tak inaczej, trochę niewolnicą, tutaj tak siedział na tym krzesełku. I tutaj chcę Wam powiedzieć, że właśnie tutaj coś takiego jest, że z tego co wiemy, tak bardziej pod psychologię jak podchodzimy, Trump musiał w nim w taką fear, to znaczy taki lęk jakiś wzbudzić, żeby on się tak czuł i tak się zahamował. Bo nie wiem, czy pamiętacie, ale na początku, jeszcze zanim wygrał właśnie te, zanim pojechał tam, zanim jeszcze wygrał te wszystkie głosy, szczycił się tutaj w Kanadzie, że on będzie mocno dla nas, dla Kanady się wspierał, że nie da popadnąć. A tutaj widzimy, że jednak wszystko odbyło się trochę inaczej. E, oczywiście Carney był moim zdaniem zdenerwowany, zespeszony, nie miał pewności siebie, takiej jak miał tutaj względem naszej Kanady i Kanadyjczyków, jak się wypowiadał. Także znaczy to moim zdaniem troszeczkę, że taki lęk wzbudził właśnie Trump. No nie wiem, czy to jest jego osobowością, czy może cokolwiek powiedział, zanim właśnie te, te spotkanie było. Także widzimy tutaj, że wszyscy no, lęk mają do Trumpa ogólnie. I tutaj chcę Wam powiedzieć, że właśnie to spotkanie takie było uciszone ze względu Carneya. Moim zdaniem nie wstawił się za mocno, może dlatego, że był ostrożny i że to było ich takie pierwsze spotkanie, jeżeli chodzi Carneya, że jest jako właśnie Prime Minister nasz Kanady, dopiero tydzień jest oczywiście. Także dajmy mu troszeczkę takie luz tutaj, może, ale no nie podoba mi się, że pierw gadał co innego na Trumpa, później teraz właśnie w tym spotkaniu zachowywał się jeszcze inaczej. Troszeczkę takie mi daje znaki, że on taki jest no niepewny i troszeczkę no zakłamany może. Także powiedzcie mi, co wy o tym myślicie. Tutaj tak samo chcę Wam powiedzieć, że było właśnie wspominane te, tutaj chciał udowodnić właśnie Trumpowi i tak jakby podlizać się i wspominam właśnie, jeżeli weszli w te wszystkie Właśnie to, to co oczekiwał Trump od niego, jeżeli chodzi o w ogóle narkotyki i w ogóle emigrację i takie rzeczy. Także on wspomniał, że będzie trzymał dalej, że będzie zaostrzone wszystko u nas na granicy. Także chciał tak jakby podlizać się Trumpowi i przytakiwać mu, że oczywiście się z tym zgadza, że będziemy dalej razem współpracować, że chce bardzo mocno współpracować, że mamy ścisłą taką więź razem i to samo oczywiście Trump też powtórzył. Jeżeli chodzi o taryfy i cła, tutaj też było wspomniane i oczywiście po tym, jak to było wszystko wspomniane, zaraz tutaj Trump troszeczkę kazał mu ucichnąć i zakończyła się w ogóle cała rozmowa. Także powiem Wam, że z tego, co wywnioskuję z tego, to był to takie bardzo wstępne spotkanie. Oczywiście zespeszony Carney. Carney nie wstawił się dla nas Kanadyjczyków tak, jak obiecywał. To jest taka moja osobista opinia oczywiście. Każdy będzie miał swoją osobistą opinię, ale co chcę właśnie Carneyowi? Czy lubicie Carneya, czy nie lubicie go, czy w ogóle nie doceniacie jego jako człowieka? Powiem Wam tutaj taką pozytywną rzecz, że na początku bardzo miło, bardzo dobrze wstawił się za Kanadę. Oczywiście obojętnie, czy się zgadacie, że Kanada powinna być osobno, czy że powinna być połączona z U S A. Ogólnie takie, tak, taki pierwszy rzut oka, moim zdaniem spotkanie było bardzo pozytywne. Ale oczywiście no, nie podoba mi się, że za mało, może, może za mało miał do, do powiedzenia i po prostu Trump, tak jaki jest, był typowy Trump, że nie dał mu dojść za bardzo do słowa. Także to taka moja opinia. Co dalej teraz będzie? Ja myślę, że następne spotkania, tak jak Carney też wspomniał później po tym spotkaniu, wypowiedział się i powiedział właśnie, że um, uważa, że um, no, to trzeba następnych dużo spotkań, żeby rozwiązać wszystko, ale że jest zadowolony, że będą wspólnie pracować razem, że są na dobrej drodze jako przyjaciele i po prostu, że jeżeli chodzi o te taryfy, wszystko jest negocjalne jeszcze, chociaż powiem Wam tutaj, że jeszcze Trump powiedział, jak reporter zapytał właśnie Trumpa, czy Trump będzie cokolwiek zmieniał, jeżeli chodzi o te wszystkie cła. On powiedział absolutnie nie. Ale później właśnie widocznie przy rozmowie, później już po tym właśnie spotkaniu, jak mieli obiad razem, musiał coś wspomnieć, że właśnie będą chcieli współpracować i może, może w jakiś sposób pomóc z tymi taryfami cokolwiek. Ale to jest oczywiście na przyszłość, na, na następne spotkania, tak jak Carney też wspomniał.
Co jeszcze tutaj jest takie ważne, że no oczywiście udało się, pozytywne to wszystko było. Razem mieli obiad, ponad dwie godziny chyba. Także to jest takie, no oczywiście bardzo pozytywne. Trump tak samo, tak jak wspomniałam, wspomniał, że są na dobrej drodze, że uważa, że kocha Kanadę. Wspomniał tak samo, że jego mama z Kanady pochodzi, że dużo ma rodziny i znajomych w Kanadzie i że po prostu chce współpracować razem z Kanadą i że będą na dobrej drodze. Także ogólnie pozytywne to było wszystko. No i ja myślę, że zobaczymy, co dalej z tego będzie. Carney troszeczkę mi się tutaj nie podobał, że raz tak, raz tak. No ale zobaczymy, co z tego wyniknie. Nie chcę też tutaj za dużo mówić, może na jedną stronę, na drugą, bo zaraz tutaj ja wiem, że niektórym się nie podoba, niektórzy mają różne opinie i ja chcę Wam powiedzieć tutaj, że ja wszystkich opinie doceniam. Każdy jest inny, każdy się dzieli innymi opiniami i tutaj jesteśmy na tym kanale, żebyśmy wszyscy wspólnie się dzielili i tolerowali opinie innych. Nie jest tak, że już nienawidzę Ciebie, nie znoszę Ciebie, kłócimy się, bo jedna osoba wypowiada się inaczej niż po naszych myślach. Dzielimy się myślami na moim kanale tutaj tak samo wszystkich inteligentnie zachęcam do dzielenia się własnymi informacjami. Napiszcie mi pod spodem, co Wy w ogóle o tym wszystkim myślicie, o tym całym spotkaniu. Tutaj też chcę Wam powiedzieć, że u nas w Kanadzie już ma być zwolnione dwa tysiące w ogóle ludzi, jeżeli chodzi o G M, samochodowe kompanie. Jest to troszeczkę takie niepokojące oczywiście, tak samo moim zdaniem. No zobaczymy, naprawdę zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Tutaj też i Albertę śledzimy, co to w ogóle będzie. Także na następnym wideo może jeszcze więcej Wam o tym powiem. Napiszcie mi w ogóle, jakie chcecie tematy tutaj poruszać, bo ja teraz ostatnio wzięłam się trochę za politykę, ale to też dlatego, że naprawdę nie można ominąć tych tematów, jeżeli chodzi o Kanadę, bo naprawdę bardzo dużo się tutaj u nas dzieje. Kochani, czas nadszedł teraz, żeby losowanie tutaj robić i ja zapewne wiem, że już się nie możecie doczekać. Także nie będę Was za długo trzymała, tylko tutaj Wam powiem, że kartę mam tutaj, te pięćdziesiąt dolarów Visa. Co tutaj chcę Wam jeszcze powiedzieć? Wybrałam aplikację taką, co nazywa się Comment Picker. Ta aplikacja pozwala mi, że mogę ci, co na przykład podpisywali pod ostatnim widiem dwa, czy trzy, czy cztery razy, że będą tylko jako jeden raz, po prostu żeby szansę wszystkim innym też dać. Tak samo moje odpowiedzi były wyfiltrowane, po prostu żebym ja udziału nie brała w tym.
No i oczywiście teraz będę nacisnę tutaj start guziczek, żebyście widzieli przy Was i zobaczymy, jaka osoba wygrała. Także kochani, życzę Wam powodzenia. Dla tej osoby, co wygra, wszystkiego tutaj naprawdę szczęścia samego życzę wszystkim tutaj moim, co mnie w ogóle podpisali. Dziękuję jeszcze raz za wszystkie przepiękne komentarze, za gratulacje w ogóle. Przepraszam, tutaj piszę, ile komentarzy było, że musiałam jeszcze to nacisnąć. Także kochani, lecimy tutaj. Powodzenia wszystkim życzę. <laughs> Lecimy. Kto jest naszym szczęśliwcem dzisiaj? Michał, wygrałeś pięćdziesiąt dolarów. Kochani, dziękuję jeszcze raz dla wszystkich, co tutaj właśnie uczestniczyli. Serdecznie, naprawdę bardzo mocno dziękuję. Um, jestem bardzo szczęśliwa dla Ciebie, Michał. Będziecie mieć bardzo dużo okazji, także dla tych, co nie wygrali, pamiętajcie, że ja tutaj będę więcej takich różnych rzeczy dawała. Będę chciała wszystkich, żebyście tutaj wszyscy byli uszczęśliwieni. E, także jeszcze raz tutaj, Michał, wszystkiego najlepszego. E, skontaktuj się ze mną na e-mail i ja Ci dam właśnie tutaj więcej informacji, jak ten właśnie pięćdziesiąt dolarów wizę dostaniesz. Także kochani, jeszcze raz serdecznie dziękuję wszystkim, jak najmocniej, kochani, jesteście przewspaniali. Uśmiech mi taki codziennie dajecie, jak ja tutaj czytam wasze komentarze, jest coś przecudownego, sobie nie wyobrażacie, ile mi to w ogóle przyjemności sprawia. No i oczywiście jeszcze raz gratulacje, Michał. I tutaj chcę się z Wami podzielić właśnie na, na koniec, że dziękuję właśnie, że oglądaliście to video, że przetrwaliście w ogóle aż do końca właśnie z tą osobą, żeby tutaj pokazać, kto tutaj wygrał. Także jeszcze raz jak najmocniej dziękuję za uczestniczenie w tym. Będzie takich dużo więcej, także nie martwcie się, na pewno w niedługim czasie tutaj następne jeszcze coś takiego będzie. Jeszcze raz dziękuję, kochani, za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia dzisiaj i ja do następnego razu się będę z Wami już widziała. Pa, pa, kochani. Buziaczki.